Zapraszam tutaj oficerów.
Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich Państwa, uczestników dzisiejszych obchodów 82. rocznicy wybuchu II wojny światowej oraz obrony Twierdzy Modlin. Spotykamy się jak co roku w tym miejscu, przed pomnikiem obrońców Modlina, aby upamiętnić dzielność i bohaterstwo żołnierzy Wojska Polskiego, które okazywali podczas trwania wojny. Dzisiejsza uroczystość ma charakter patriotyczno-religijny. Podczas pierwszej części obchodów uczestniczyliśmy we mszy świętej odprawionej w kościele pod wezwaniem świętej Barbary w Modlinie Twierdzy. Mszę świętą sprawował proboszcz parafii ksiądz Janusz Nawrocki. W tym miejscu nastąpi druga część dzisiejszych obchodów. Na dzisiejszą uroczystość wojskową asystę honorową wystawił drugi Mazowiecki Pułk Saperów. Dowódcą kompanii honorowej jest porucznik Mateusz Lipiński. Część patriotyczną, Szanowni Państwo, rozpoczynamy od odśpiewania hymnu Rzeczpospolitej Polskiej.
Brawo! Chodź!
Co nam obca wzięła,
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Wisłę przejdzie wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Czarniecki do Poznania pośle z nim założę, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, bo to nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Kompania baczność! Kompania spocznij!
Przemówienia okolicznościowe. O zabranie głosu proszę burmistrza miasta Nowy Dwór Mazowiecki, pana Jacka Kowalskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, witam bardzo serdecznie Was wszystkich, którzy zechcieliście wspólnie uświetnić te ważne obchody na naszej corocznej uroczystości przed pomnikiem obrońców Modlina. To już 82. rocznica bohaterskiej obrony naszej modlińskiej twierdzy. Chciałbym powitać radnych z przewodniczącym Rady Miejskiej Krzysztofem Wisialskim, przedstawicieli wojska, przede wszystkim II Mazowieckiego Pułku Saperów z panią prawie że już pułkownik Agnieszką Królak, przedstawicieli Związków Oficerów Rezerwy z jej prezesem, panem pułkownikiem Alfredem Kabatą, naszych przyjaciół z Ligi Morskiej i Rzecznej, z którymi dziś przed 2 godzinami obchodziliśmy uroczystości związane z historią marynarki wojennej, która, jak wiemy, rozpoczynała się właśnie tu w Modlińskiej Twierdzy. Dziękujemy bardzo za tą piękną uroczystość i za obecność. Dziękuję przedstawicielom wszystkich organizacji, witam serdecznie wszystkich przedstawicieli organizacji społecznych, poczty sztandarowe, naszą szkołę i naszą młodzież, bo bez Was nie będzie przyszłości. Z największą radością właśnie witam tą liczną grupę młodzieży ze szkół z Modlina Starego i z Modlina Twierdzy. Mogę z dumą powiedzieć, że właśnie nowodworska młodzież kultywuje pamięć o dziejach naszego narodu i potrafi oddać cześć naszym bohaterom.
Każdego roku spotykamy się w tym miejscu, aby poddać się refleksji i zadumie. Wspominamy pokolenia Polaków, którzy nie mieli tyle szczęścia co my. Dla nich każdy dzień życia przepełniony był niepewnością, strachem i szlachetnym, ale tragicznym poczuciem obowiązku złożenia własnego życia dla dobra przyszłych pokoleń, dla dobra narodu, właśnie dla nas, dziś żyjących. W zrywach powstańczych, w wojnach obronnych, w cierpieniach zaborów i okupacji, zawsze w poczuciu obowiązku i odpowiedzialności za własny naród. W naszej okolicy zachowały się świadectwa większości z tych wydarzeń. Stoimy na ziemi pełnej grobów bohaterów, którzy wywalczyli dla nas ten dobry czas, w którym mamy szczęście żyć. Staramy się utrzymać pamięć o nich w nazwach ulic, książkach i wystawach. Tuż obok nas znajduje się Muzeum Kampanii Wrześniowej i Twierdzy Modlin. Niedaleko stąd, niedawno otwarte, Centrum Edukacji Historycznej Prochownia, do których wszystkich serdecznie zapraszam. Prawdopodobnie właśnie tam, w budynku Prochowni, powstał ostatni rozkaz generała Wiktora Thome, wydany przed kapitulacją Modlina, którego poruszający fragment, który znajduje się wewnątrz naszej modlińskiej świątyni, chciałbym zacytować. Napadnięci ze wszystkich stron przez odwiecznych wrogów, odcięci od świata, broniliśmy się przez 28 dni, dając całemu światu dowód, że Polska uległa chwilowo po bohaterskiej walce, a walka ta była, jakiej świat nie widział. Okropność i bohaterstwo w tej walce sami widzieliście, ale pamiętajcie, że nadejdzie dzień sądu, dzień sprawiedliwości i na ten dzień każdy z was, gdziekolwiek będzie, niech będzie gotowy. Te ważne słowa skierowane do wycieńczonych żołnierzy Modlina mają jakże ponadczasową wymowę. Mówią nam o tym, aby nie ulegać chwilowym porażkom i aby być gotowym do wyboru dobra, wtedy, kiedy przyjdzie na to czas, z myślą o narodzie, państwie, obywatelach, Polsce. Dziękuję Państwu.